Także witam Was, drodzy widzowie, w kolejnym odcinku. Na wstępie wymienimy sobie tłumik z tak zwanej rybki, który był bardzo, bardzo głośny i ogólnie już był mocno wypalony, na tłumik okrągły. Zaraz sobie go zobaczycie. Mam nadzieję, że praca silnika troszeczkę się zmieni i będzie on pracował tak, no, można powiedzieć, przyjemnie. Damy obejmę teraz. Mocno skręcimy, powinno trzymać. Aż blacha strzela. O. No niestety, trzeba go mocno skręcić. No co? Farba odpęknie, to i tak później pomaluję go na czarno. Mam troszeczkę takiego sprayu. Tutaj był nacięty. Dobrze jest. Jeszcze tylko klapka na górę. Przekręcimy ją z tamtego starego tłumika. Cześć młody, co tam słychać? Tata będzie kręcił klapkę do tłumika.
Tak?
Jak się pięknie osmolił.
Jak much tu ja.
No dużo much, wiesz, coraz cieplej jest na podwórku, to wyłażą. Jeszcze tylko paliwko. Zalejemy sobie. W dzisiejszym odcinku chciałbym dokończyć oranie tamtego odłogu, a następnie zaczepię kultywator i troszeczkę tutaj po ogródku pojeździmy. No i jak wystarczy czasu, to pewnie na tamtą drugą działkę też przejadę. Szybkie sprawdzenie stanu paliwa.
Uuu, można pracować śmiało. I jeszcze co? Borygo. Jest Borygo również. Także startujemy. Tutaj okleiłem maskę yy, uszczelkami do drzwi. O, dokładnie, ponieważ ona strasznie głośno pracuje. Troszeczkę jeszcze mi przybrakło, także pewnie zakupimy i tutaj też dokleimy, tak? No, jest dosyć przyjemnie. Tyłem sobie wycofamy. Inaczej pracuje, ale maska też wydaje swoje dźwięki i niekoniecznie są to przyjemne dźwięki. Ustawienie pługa to druga sprawa, nie każdemu to wychodzi. Ja, można powiedzieć, w tej dziedzinie jestem stuprocentowym laikiem. Ale coś tam się po, porobi. Mała zmiana planów i zamiast orania to będziemy wierzby wyrywać.
Ten łańcuch co odczepić? To niech tu leży. Ja chyba kultywator czepiam i będę tego. Będę troszeczkę drapał.
Kultywatorem pomału.
No tak to.
Termostat pięknie trzyma temperaturę na połowie zielonego, około osiemdziesięciu stopni. Jadę na ogródek. Jak się uda, to będę dzisiaj sadził borówki. Ziemię mam przygotowaną. Potrzeba mi jeszcze trochę trocin, aby odpowiednie podłoże przygotować. No i zobaczymy, jak z czasem będzie. Hop. Nie wiem, dwójko, a jedynko będę jeździł. Będę pajacował.
Co to?
To jest ziemia do borówek.
Tak?
Tak.
Tujo? Tujo jak?
No dużo, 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 ale to nie jest aż takie ciężkie.
A te tylko czekają, zobacz. Kiedy dziadek wyjdzie, żeby go napaść.
Napaść. Dostali dzisiaj już jedzenia to. Może nie będą atakować. Jak ten kogut rozmawia. A dzisiaj tak ten z kaczorem walczyli rano, że aż pióra się sypały.
On jest dyrektor podwórka, to wie. Kogut, nie?
dwadzieścia litrów na ten. Na jedno to. Borówkę.
Jak ty to kurwa chcesz wyliczyć dwadzieścia litrów?
No mniej więcej dzielę na raz, dwa i troszeczkę na trzecie zostaje, no. Co? Gdzie? Może, może. Dam jeszcze łopatę albo dwie trocin. No to zamieszamy wszystko. Pierwszy raz sadzę. Hmm. Co tam się dzieje? Mówią, aby trochę ją rozwalić.
Co metr będziemy sadzić. A więc tutaj o. O. Bigos zrobiłeś, dziadek?
Co?
Bigos zrobiłeś?
A,
Tak czy nie wyszedł?
nie rozumiem.
Mówię, bigos zrobiłeś?
No. No.
Tak?
A.
To dobrze.
Ale już tam bigos, bigos. Niespecjalnie.
To i tak tyle, co Paula narobiła, to wystarczy. I schabowe, i to, i tamto.
Coś będą owoce będą, tak?
No, do owoców to chyba daleko, ale... Ale będę wysadzał powoli, nie?
Ale w tym roku jeszcze będą owoce.
Po, powinny być, bo to są... Niby to są... <clears throat> czteroletnie, tak? To coś tam może będą miały.
To jest.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie, tak?
To ojciec chyba ma też.
Borówki?
Tak czy nie ma?
Nie wiem, chyba ma coś. Wymieszamy trochę.
Czego tak te rośliny?
No trochę wymieszam z trocinami, żeby z torfem. Mówią, że te korzenie tak trzeba trochę.
Tak, tak.
Tak, to prawda?
No to nie.
Żeby nie za mocno, ale tak trochę.
Nie za mocno nie.
Chyba wystarczy, nie? Nie ma co tam znować.
Jeszcze głębiej trzeba było.
Głębiej?
Głębiej trochę.
Kury pewnie będą chciały tu się bawić.
Ile tych masz kaszków?
piętnaście.
O!
Który? Rocznik?
tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa.
No to te młode są. A, a, a ten kultywator?
Co? Kultywator stary.
siedemdziesiąty trzeci?
Który?
siedemdziesiąty trzeci czy szósty?
Nie wiem, to nie jest.
Jakoś tak, ale ze dwadzieścia lat starszy od Pron.
Brony to Pawełka i... Tak, kurczę pani.
No to nieźle ci pękły.
Ktoś, ktoś spawał. To już ktoś spawał, byle jak.
Myślałem, że lis mi kurę w stodole atakuje, ale tak po słuchu, gdzie ona gdakała, doszedłem i patrzę, że o, naniosło jajeczek. dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć jajek. To musiała już tutaj dobry tydzień ponad siedzieć. Może i do dwóch tygodni, zależy z jaką ona tam częstotliwością się niosła. E! Nakryłem ją.
Edy.
<laughs> Dziewięć miała.
Już naskładała.
No.
No.
Ty faktycznie tam, gdzie gdakała i idę, idę, patrzę, siedzi, wiesz, zleciała i o. Dziewięć jajek.
A?
To już pewnie z dobre półtora tygodnia chodziła, nie?
Się bunkruje, no.
Lubią takie te miejsca i jajka niosą. Powoli idzie, ale jakoś idzie. Mamy już dwa, cztery, sześć sztuk. Zostało jeszcze dziewięć. Nikt nie mówił, że życie na wsi jest łatwe, <laughs> ale na pewno jest fajne. No i przede wszystkim jesteś panem swego domu, o, można tak powiedzieć. Dzieci wracają. Patrzcie, jak rolnicy w pole ruszyli. Tam ktoś nawozy sieje. Ładny dzień na pracę ogólnie. Patrzcie, jak młody rolnik pilnuje. Jeździ ciągnik? Co tam, Kuba?
Jest tutaj robal?
Jest. Zostaw, ja tutaj będę teraz tą sadził. Borówkę.
Została
Nie ma. A dla kogo ty chciałeś dać?
Nie, bo ja chciałem wziąć sobie na ręce i to.
No to szukaj. Gdzieś tam znajdziesz.
A możemy wziąć łapę?
Nie, bo mi jest ten potrzebna, wiesz?
A jest ta inna?
To musisz poszukać.
Opa. I jeszcze jedna. Co tam powiesz? Gdzie byłeś?
Kosi.
U babci Gosi byłeś? Aha. Tam może nie wchodź, bo ta drabinka może się przychylić, wiesz? Żebyś nie spadł. Co dziadek Mirek robi?
Nie.
Zejdź, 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 bo patrz, ona na boki się kiwa, polecisz. No kurki uciekać. Ale się dzieje. Każdy jeździ, każdy pracuje. Dwa ciągniki? O widzisz. Tu jeden, tam drugi. Tutaj dziadek jeszcze jeździ. Ciepło dzisiaj, co? Można powiedzieć taki pierwszy ciepły dzień w tym roku, gdzie naprawdę tą temperaturę czuć. I mówią, że tutaj każdy korzonek trzeba tak delikatnie, to znaczy całą tą strukturę po wyjęciu z doniczki delikatnie rozdrobić, tak? O, tak zrobimy. Tu chyba ostatni posadzę krzaczek, a później już przejdę na drugą stronę. Tak sobie zaplanowaliśmy, że nie będzie tutaj już ogródka. No może troszkę coś tam się posadzi. Chociażby ogórki, bo tutaj fajne ogórki zawsze rosły. Ale zrobimy tutaj taki, można powiedzieć, mini sad. Czyli borówka, e, maliny.
Co mama chciała?
Mama? Pasem cię po tyłku zbić.
Nie, mów.
No nie wiem, co chciała, idź zapytaj, no. Czyli borówki, maliny, może jakieś porzeczki czarne. No zobaczymy. Może jakieś drzewko owocowe, no chociaż mam tutaj gruszkę. Tam dwie czereśnie. Wiecie, jak to jest, nie? Dużo rzeczy wychodzi, że tak powiem, w praniu.
To w naszą stronę To Pusia go atakuje.
No ale oni walczą.
Oho.
O, o, się zjeżył.
Rysiek, chodź tu.
O, prawie z ziemią z osiemset złotych wy, wyszło.
No ale już ma niby mieć takie owoce.
No to jest czteroletnia.
A i do sklepu małe pudełeczko.
Dobra. Nie ma co gadać, trzeba robić. Zaraz jakąś kawkę wypić fajną. Już mi tylko dwie zostały do wysadzenia. Emocje kurde jak na grzybach, nie? Najwyżej jeszcze przywiozę taczkę trocin i rozsypię dookoła nich. Co?
Hipę całą.
Co całe?
Całe hipę.
No tak, całe.
Ja tato.
Z tatą pojedziesz? No to pojedziemy razem.
Ino. Babo.
To pokaż, ile masz lat.
Hej.
Cztery, tak?
Kłata mogę. Kłata mogę.
Kłada dużego?
Tak.
Ale masz takiego małego, to dla ciebie.
Nie, nie.
Za... To jaki ma być? Duży?
Tato, tak, hej.
No ale ty masz cztery lata dopiero.
Tato, tym kłata.
Aha, no zobaczymy, może jakiegoś tata kupi kłada, no.
Tato, tak, hej. Tam,
O.
tato.
Na ostatnią dałem.
Tato,
I jest okej.
tato, łapkami.
Tak, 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 ja rozumiem wszystko.
Łapkami.
Dobrze, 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 dobrze.
Łapkami.
Dobrze.
Kai.
Dziadek jak tutaj przyszedł, to za bardzo nie chciał się chwalić swoim bigosem. Ale ja w pewnym momencie czułem taki zapach, no troszeczkę takiej spalenizny. No i się okazało, że przysnął. Bigos robił, przysnął. Chciał sam robić, powiedzieliśmy, że my zrobimy, on się uparł, że nie, że sam. Także daliśmy jemu wolną rękę. No i mył niedawno garnek na podwórku. Piaskiem szorował. <laughs> Teraz stoi zamyślony. Dobrze, nic się nie stało. Nie ma.
O, koty. Kury ganiają. Jak to życie na wsi. Gdzie idziesz? Przywieziemy jeszcze taczkę tych trocin i tu podsypię, tak mówię, nie za mocno, ale, ale podsypiemy. Mam jeszcze taczkę trocin. Widzę, że są takie dosyć przepalone, także je wykorzystamy również. Halo. Żeby krzaków nie przysypywać. Oj, się napracowałem dzisiaj. Boróweczki mamy już posadzone. Niestety pewnie nic nie będzie widać, ponieważ jest już dosyć późno. Dzień bardzo pracowity. Tak więc, drodzy widzowie, z tego miejsca chciałbym wam życzyć w nadchodzących świętach wielkanocnych wszystkiego dobrego i przede wszystkim dużo zdrowia oraz pogody ducha i dużo optymizmu. Trzymajcie się cieplutko i do następnego. Cześć.